Kolejny wspólny gołębnik, jaki będziemy omawiać, jest to Derby Internacional Costa de la Luz One Love Race dwa tysiące dwudziesty. W mojej opinii, tak, w mojej opinii po kilku latach mogę stwierdzić, że jest to według mnie najlepszy wspólny gołębnik, jeżeli chodzi o Hiszpanię. Dlaczego? Przede wszystkim chodzi mi chyba o względy organizacyjne, ponieważ tutaj Derby del Mediterraneo czy yy, Derby Costa del Sol to są wspólne gołębniki, gdzie no na, na przykład do dnia dzisiejszego jeszcze nie otrzymaliśmy regulaminów na dwa tysiące dwudziesty rok, także one są, można powiedzieć, cały czas z tyłu, tak jak ja to już kiedyś powtarzałem, to słynne hiszpańskie mañana, że później i później, także oni na wszystko zawsze mają czas, a tutaj Derby Inter-, Internacional Costa de la Luz prowadzą zarówno edycję zimową, jak i mm, letnią. Tutaj właścicielem jest Pedro Rodriguez Velázquez, sympatyczny, można powiedzieć trochę już starszy hodowca, około sześćdziesięcioletni, ale organizuje wszystko perfekcyjnie. Jest to najciekawszy wspólny gołębnik dla mnie, jeżeli chodzi o Hiszpanię, ponieważ wszystko jest zrobione transparentnie. Jest to może mniejszy wspólny gołębnik, gdzie tych ptaków zazwyczaj wysyłają przede wszystkim Hiszpanie i Niemcy, trochę Holendrów, Belgów. On troszkę słabiej ma zorganizowany ten transport. My akurat tam korzystamy właśnie z usług samolotowych, że ten transport wysyłamy właśnie z Niemcami, z Rumunami tak samo, także tutaj możemy to jakoś organizować, ale wiadomo, on nie jeździ osobiście po Europie nigdy. Raz jeździ, można powiedzieć, w marcu, ale wiadomo, jak my cały czas mamy na myśli polskich hodowców, no ten marzec jest dla większości dużo za wcześnie, jeżeli chodzi o wysyłkę tych gołębi, ale zmierzam do tego, że jest to wspólny gołębnik, gdzie nasze gołębie bardzo dobrze właśnie sobie radzą, między innymi w tym roku aż pięć gołębi ukończyło finał pięćset dwadzieścia kilometrów, bardzo ciężki, wszystkie loty, zresztą Karl-Heinz Wischer nawet w tym roku uznał, że derby Horodnicz, derby Halkidiki i Costa de la Luz były to najlepsze wspólne gołębniki w tym roku, jeżeli chodzi o pogodę, dlatego dlaczego? Wszystkie loty, praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wszystkie loty i treningi były z wiatrem w dziób, także te gołębie musiały dawać z siebie wszystko. Tutaj plan lotowy jest bardzo ciężki na tym wspólnym gołębniku, a mimo wszystko ma jedne z najmniejszych strat w Europie. Naprawdę, jeżeli chodzi o testowanie tych gołębi, rewelacyjnie można tamte ptaki przetestować, sprawdzić, dlatego my też w tym roku odkupiliśmy aż cztery gołębie z tego wspólnego gołębnika z powrotem, między innymi dziesiątego asa i gołębia, który był piętnasty z finału z pięćset dwadzieścia kilometrów. Właśnie tam bodajże z linii Jensena na Leo Heremansa, z naszej, jednej z najlepszych samic rozpłodowej, ale tak przy okazji właśnie mówimy. Te polskie gołębie bardzo fajnie się tam pokazują, tak jak mówię, te wiatry w dziób przede wszystkim, no to robią fajną taką robotę. To jest wspólny gołębnik, też go bardzo lubimy, ponieważ treningi już zaczynają się w maju, także to jest pierwszy wspólny gołębnik w Mistrzostwach Świata, który najwcześniej, to jest najwcześniejszy wspólny gołębnik w Mistrzostwach Świata, który rozpoczyna rywalizację w każdym roku, także teraz też te gołębie będą zbierane dwudziestego ósmego lutego i piątego, pierwszego kwietnia.
W tym roku te transporty są troszkę wcześniej, właśnie rok temu tak można powiedzieć, wyprosiliśmy, że te transporty były trochę później ze względu na pogodę i tak dalej, na polskich hodowców, ale w tym roku już chyba, nie wiem, może za dobrze polskie gołębie poleciały i dlatego w tym roku już kwestia jest taka, że te terminy wróciły z powrotem do tych starych. Ludzie też troszkę, właściciele narzekają, że niby tych gołębi z Polski nie ma tak jakoś dużo na tych wspólnych gołębnikach, żeby można było robić jakieś wyjątki i przesuwać termin przyjęć. Także w tym roku już musimy się dopasować i właśnie transporty są dwudziestego ósmego lutego, pierwszego kwietnia i pierwszego maja. Także to każdy sobie musi tam zaplanować to parowanie pewno około dziesięć dni wcześniej jak w roku po-, poprzednim. No i Derby International też to jest jedyny de la Luz, jedyny wspólny gołębnik, gdzie w Hiszpanii, który ma tylko właśnie dwa pierwsze terminy, ponieważ Del Sol i Mediterraneo przyjmują gołębie przede wszystkim w kwietniu i w maju. Nawet zdarza się początkiem czerwca, a oni tutaj już w maju mają loty treningowe, także też ze względu na to, żeby uniknąć tych kosmicznych upałów, także to jest też taki ciekawy wspólny gołębnik, bardzo mocno dbają o te ptaki. I tutaj pokrótce można przeczytać regulamin. Gołębie muszą być zaobrączkowane obrączkami z dwa tysiące dwudziestego roku z logiem F C I. Pierwsze dwa transporty obowiązują, gołębie powinny być zaszczepione. Gołębie muszą zostać opłacone najpóźniej w dniu odbioru. Opłata jest to również sto euro za jednego gołębia. Także również z kosztami transportu. Tutaj doliczam, że to jest samolot, no to wiadomo, też można powiedzieć, że wychodzi całkiem, można powiedzieć, bardzo tanio i sześć gołębi jest to koszt pięćset dwadzieścia euro, także około dwa tysiące dwieście złotych, czyli trzeba liczyć, że jest to gdzieś około trzysta pięćdziesiąt złotych za gołębia, także z kosztami transportu na gotowo w takiej fajnej rywalizacji. Wyniki relacjonowane są na Benzingu. Co tu więcej, treningów jest bardzo dużo organizowane, jak się treningi rozpoczynają, praktycznie są robione codziennie, jeden, dwa, trzy, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilometrów i tak dalej. Bardzo duża jest intensywność tych treningów, gołębie zawsze są koszowane na wieczór. Tak jak mówię, rewelacyjnie znoszą trudy tej ciężkiej pogody. Ech, tutaj jeżeli chodzi, no w W G wiadomo, Costa de la Luz jest sankcjonowany przez F C I, także punktacja podlega również, wchodzi do rywalizacji. Pula nagród jest to czterdzieści tysięcy euro, wyniki wiadome na Benzingu live na żywo, ta, tam gdzie praktycznie większość wspólnych gołębników. Lot finałowy w przyszłym roku jest to Salamanca pięćset kilometrów i pierwsze miejsce jest to szesnaście tysięcy euro. Miejsce drugie jest to cztery tysiące euro, miejsce trzecie tysiąc pięćset euro, czwarte osiemset, piąte pięćset, szóste miejsce czterysta euro, siódme trzysta, ósme dwieście, dziewiąte sto, dziesiąte sto i miejsca jedenaste do dwudziestego jest to wstęp, wstęp jednego gołębia w edycji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tutaj wiadomo te nagrody, ze względu na to, że ta pierwsza nagroda jest to aż szesnaście tysięcy euro, dlatego te późniejsze nagrody wydają się, że, że są mniejsze, no są mniejsze, ale tak ze względu na to, że jest tak podzielone, że najważniejszy jest zwycięzca na tym wspólnym gołębniku. Lot półfinałowy z trzystu dwudziestu kilometrów, pierwsze miejsce pięćset euro, drugie czterysta, trzecie trzysta, czwarte dwieście i piąte sto euro.
A z lotniki jest pierwszy lotnik otrzymuje nagrodę tysiąc pięćset euro, drugi lotnik tysiąc, trzeci pięćset, czwarty trzysta i piąty sto euro. I plan lotowy na Costa de la Luz dwa tysiące dwudziesty, czyli loty mają się zacząć treningi piętnastego maja i później praktycznie codziennie będą organizowane loty treningowe, bądź później wiadomo przy dalszych odległościach co dwa trzy dni. I loty przede wszystkim będzie to cztery kilometry, pięć kilometrów, dziewięć kilometrów, dwanaście, dwadzieścia, trzydzieści. Później pewno jeszcze dwa razy po trzydzieści i czterdzieści i zaczynamy pięćdziesiąt trzy kilometry, siedemdziesiąt cztery. Także praktycznie przez piętnaście dni będzie dwanaście lotów treningowych od piętnastego maja i później już pierwszego czerwca zaczynamy pierwszy lot konkursowy, jest to sto kilometrów, ósmego czerwca sto trzydzieści kilometrów, piętnastego czerwca dwieście dwadzieścia dwa kilometry, dwudziestego drugiego czerwca dwieście osiemdziesiąt dwa kilometry, dwudziestego dziewiątego czerwca trzysta dwadzieścia kilometrów, szóstego lipca pięćset kilometrów. I tak ogólnie przedstawia się cały ten plan lotowy, jeżeli chodzi o Costa de la Luz. Tutaj, tak jak mówiłem, są dwa, cztery, sześć lotów yy, konkursowych, także to jest taka też ciekawostka, gdzie bodajże chyba tylko dwa czy trzy wspólne gołębniki mają aż sześć lotów konkursowych. Jeżeli chodzi, jak się wyłania as lotnika, no to tutaj as lotnik, no to jest właśnie suma prędkości z wszystkich lotów konkursowych. Tak jak mówię, śledzimy ten wspólny gołębnik, osobiście wysyłamy tam gołębie dwa lata, a śledzimy pewno z cztery pięć lat, odkąd właśnie dostał to, został sankcjonowany przez F C I. Tutaj można powiedzieć, że nie było sezonu, gdzie gołębie przechodziłyby z wiatrem. On specjalnie właśnie Pedro Velázquez tak zorganizował ten kierunek lotów, żeby te gołębie miały jak najmniej bocznego i tylnego wiatru i praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, procentach te gołębie lecą cały czas z wiatrem w dziób. Także tutaj wygrywają faktycznie najlepsze gołębie, najsilniejsze. I tutaj jeżeli chodzi o rywalizację właśnie, wiadomo, bardzo dużo Hiszpan, Hiszpanów dużo wysyła te swoje ptaki tam, także ta rywalizacja, te gołębie też są dużo bardziej przyzwyczajone do tych wysokich temperatur, do suchego powietrza i tak dalej, także ciężko się z nimi rywalizuje. Tak mówię, w tym roku na locie finałowym pierwsze dwa europejskie ptaki to właśnie Karl-Heinz Wichert miał czternastego gołębia z finału i chyba trzydzieści sekund po nim piętnaste miejsce z finału zajął nasz gołąb, także to były pierwsze dwa gołębie spoza Hiszpanii, które wylądowały fajnie na tym finale. Lot okazał się dosyć ciężki, wymagający. No ale to jest normalne, aczkolwiek tutaj należy zobaczyć, że tych gołębi bodajże, nie wiem, było wysłane około pięćset pięćdziesiąt gołębi, a chyba trzysta pięćdziesiąt powróciło z finału, także leciały bardzo fajnie, na drugi dzień się schodziły też z bardzo wysoką częstotliwością, na trzeci dzień tak samo. I tutaj jest to bardzo ciekawy wspólny gołębnik właśnie w tym roku, w tym roku i w latach poprzednich to, że te gołębie no mają swoją wysoką wartość, nie ci zwycięzcy, czy te asy lotowe, ta pierwsza powiedzmy dwudziestka, trzydziestka są to gołębie, które cały czas systematycznie z tym, z tym wiatrem w dziób musiały sobie dawać radę, rywalizowały w ciężkich warunkach i na pewno te gołębie również praktycznie zawsze Jeżeli finanse hodowców puszczają, to odkupują te swoje ptaki, ponieważ faktycznie wyselekcjonowane dobrze gołębie dają sobie tam radę najbardziej. Także tutaj można powiedzieć, że jest to taka, można, nazywając to krótko, pozycja obowiązkowa, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki. Zwłaszcza z tego, że tak jak mówię, no to jest najwcześniejszy finał, zaczyna się już, finał jest, tak jak tu mówiłem, pierwszego lipca, loty treningowe zaczynają się piętnastego maja, także tutaj już od początku można rywalizować, tylko że tak jak to jeszcze raz przypominam, no trzeba te gołębie wysyłać tylko w marcu i w kwietniu, żeby te gołębie zdążyły się, żeby te gołębie się zdążyły zaaklimatyzować. Też z początku się zastanawiałem, że powiedzmy gołębie przyjmowane początkiem kwietnia i one już za półtorej miesiąca latają, ale oni natychmiast oblatują te ptaki i te gołębie kompletnie nie giną koło domu, także to jest też taka ciekawostka, że tak młode gołębie są oblatywane, ale te tak zwane piszczki latają sobie najlepiej, także zapraszamy do udziału.